Słuchajcie, minął już dobry miesiąc, odkąd posiadamy tą myjkę parową. No i czas na jakieś wnioski i podsumowania. Po pierwsze, jakie to są podstawowe funkcje? Podstawowe funkcje to jest właśnie mycie parowe. A co tak naprawdę ta para ma dawać? Ta para to jest właśnie jedna z ważniejszych funkcji tej myjki parowej. Ta para ma dawać to, że jesteśmy w stanie myć bez detergentów. Zrobiłem dzisiaj rano taki teścik. Przygotowałem pole bitwy. Ketchup, kawa rozlana. Zaraz zobaczymy, czy ta para faktycznie to odparuje, czy nie. Dobra, tutaj mamy przygotowane zaschnięty ketchup, zaschniętą kawę. Kawa to jest mocno zaschnięta, ketchup, kurde, no ja już naprawdę się starałem. No zobaczymy, czy to się powiedzie, czy też nie. Odpalamy na parę, grzejemy sprzęt, jedziemy. Tu bez problemu. No a tutaj mamy pewien problem. No i słuchajcie, dobra, podjedź troszkę bliżej jeszcze. No próbujemy to wszystko wyparować. Jest 64,8 stopnia. Jedziemy, jedziemy. Ciągniemy jeszcze raz. No umyję. Słuchajcie, trwało to trochę. To trzeba powiedzieć szczerze. Tam jeszcze trzeba trochę tej pary puścić. Trochę cofnij. O, dobra. Jeszcze chwila. No i dawaj ze dwa razy. No i wyjazd. No powiedzmy, jeszcze tam zostało kawaląci. Więc umyć, umyję. Nie można powiedzieć, że nie. Ale trzeba było troszeczkę nad tym popracować. W zestawie otrzymujemy oczywiście myjkę parową z ładowarką, taką również z suszeniem, zobaczcie to sami. Dwie rolki dodatkowe, filtr i taki czyścik. Oczywiście instrukcja w języku polskim jest.
Jak tylko otwieramy karton, to mamy taką instrukcję obsługi, jak postępować z tym sprzętem. Także postępujemy jak należy. Przypięliśmy sobie rączkę, trzeba napełnić wodą, włączyć, odstawić na naładowanie.
Pokażę Wam jeszcze jeden ważny aspekt, za którym tutaj producent mówi, że jest wyjątkowy, bo inne urządzenia tego nie mają. Wyjmiemy urządzenie, położymy je. Ok, mam nadzieję, że się woda nie wyleje. Wyjmiemy nasz
Wałek. Wałek nie jest w żaden sposób okręcony jakimiś włosami, a tutaj jest taki specjalny grzebień, który co i raz trzeba wyczyścić właśnie. I zobaczcie, wszystko jest zbierane na tym grzebieniu. A powinno się to częściej robić, ale wiadomo, jak jest w życiu. Ale chodzi o to, że dzięki temu mamy wszystkie włosy i takie rzeczy pozbierane w tym miejscu i nie musi się to, że tak powiem, dostawać ani do naszego pojemnika, ani co najgorsze nie owija się o ten właśnie, o, tyle tego dziadostwa wyciągnąłem, nie owija się o ten wałek, nie? Ja jeszcze to dokładniej wyczyszczę. Widzicie? Ten grzebień zbiera tutaj cały czas.
Dobra, no niby powinienem poczekać, aż się, że tak powiem, tutaj naładuje, ale nie będziemy czekali. To może tylko szybko powiem, póki jeszcze się chwilę ładuje, to powiem, co my tu mamy. Także tak, na rączce mamy takie przyciski jak ten włącznik. Włącznikiem, jak sama nazwa wskazuje, możemy włączyć albo wyłączyć. A na górze mamy do wybierania trybów. Teraz tego nic nie zrobimy i nic nam tam się na wyświetlaczu nie pokaże, bo stoi w stacji dokującej i się, że tak powiem, napełnia. Więc tutaj mamy przycisk do zmieniania trybów. Tutaj mamy przycisk do tego, żeby parę wyrzucić, gdybyśmy potrzebowali w tym momencie taką parę wyrzucić. A z tyłu, tylko przekręcę trochę, żebyśmy mogli to pokazać, mamy taki przycisk, słuchajcie, który służy do zmiany języków i do włączenia, przyciszenia albo pogłoszenia tego naszego dźwięku, który będzie do nas gadał. Z przodu mamy, uwaga, uwaga, pyk, wypinamy sobie i w ten sposób wylewamy wodę z naszego urządzenia. Albo tutaj też możemy wymienić filtr, który też jest dodatkowo dołączony jako drugi, żeby po prostu, że tak powiem, odkurzacz nam funkcjonował jak należy. A na dole znowu możemy wyjąć tą właśnie do napełnienia wodą. Napełniamy wodę z tej strony. Tutaj mamy pyk, otwieramy, napełniamy tą wodą, co to powiedzieli, że możemy użyć wody zwykłej, co to ja twierdzę, że może lepiej niezwykłej. To jakaś taka niezwykła, w sensie, że nie święcona, ale niezwykła woda. Tu już widzimy nasz wałeczek, który, że tak powiem, będzie nam tutaj czyścił, sprzątał i inne tematy się będą działy.
Słuchajcie, naoglądałem się filmów odnośnie tego odkurzacza, żeby wiedzieć, co Wam tutaj mówić i zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Tutaj jest taki jakby wlocik. Czekajcie, już, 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 pokazuję Wam z bliska.
Taki wlocik, ale to nie jest żaden wlocik, tylko jak odstawiamy tą naszą myjkę, to ona robi coś takiego, że suszy nam ten wałek. Jak odstawimy, to ona jeszcze kręci tym wałkiem, a tutaj powietrze, które jest też podgrzewane dodatkowo, czyli tutaj muszą być jakieś grzałki albo coś i w ten sposób jeszcze nam suszy. I co to tak naprawdę ma dać? Ano, ma to dać coś takiego, że dzięki temu, że suszymy ten wałek, podobno ma nie śmierdzić ten wałek, a jeżeli byśmy nie suszyli, to podobno by śmierdział. Nie wiem, jak to będzie. Popracujemy i powiemy. Bo ja tutaj nie chcę robić jakiejś takiej nachalnej reklamy. Owszem, ten film jest filmem sponsorowanym za ten konkretnie odkurzacz. Moja żona chciała taki odkurzacz mieć, firma zaproponowała, no to oczywiście, że się zgodziłem, bo tylko głupi by się nie zgodził. Ale dowiecie się wszystkiego konkretnie, jak ja ten odkurzacz oceniam. Dlatego, że on nie kosztuje mało, bo z tego co kojarzę, to kosztuje około 700 euro, czyli 4 razy 7 to jest 28, czyli około 2800 zł. To jest bardzo dużo pieniędzy. No i słuchajcie, no wiadomą rzeczą jest, że fajnie by było, żeby on robił to należycie. Ale jak będzie robił, to się na pewno ode mnie dowiecie, a jak będziecie chcieli się czegoś jeszcze dodatkowo dowiedzieć, to zawsze sekcje komentarzy są dla Was, żebyście pisali.
Słuchajcie, jeden z trybów tego, nazwijmy to odkurzacza, a bardziej myjki parowej, jest to, że wali tutaj parą i tą parą, że tak powiem, jesteśmy w stanie myć. Sprawdzam w tej chwili, jaka temperatura pojawia się tutaj. Powinna się pojawić o wiele jeszcze wyższa, ale musi się jeszcze pewnie troszeczkę dogrzać, a w tej chwili mamy jakieś 67-68 stopni. O, tutaj widać nawet, jak to działa. 68 stopni. 68 stopni wyrzut gorącej pary.
Myjka jest myjką przenośną z baterią, więc do godziny czasu może na spokojnie sobie pracować, no chyba że w funkcji parowania ciągłego, to tam chyba do 30 minut. Nie jest lekka, ale też nie jest ciężka, jak sprawdzałem z konkurencyjnymi urządzeniami.
6,6 kg. Niby wydawałoby się, że niedużo, ale jednak jest co już dźwigać.
Tym bokiem, jak dojeżdżamy do ścianek, tak jak teraz, jesteśmy w stanie umyć praktycznie przy samej krawędzi. Ten wałeczek zaczyna od samego początku. Więc naprawdę, powiem Wam szczerze, kurde, przydatne urządzenie w domu.
Zwróćcie uwagę na tą kolorystykę, która tu się pojawia, czyli tak. Tutaj było w miarę czysto, podobno. No to jest niebiesko. Podjeżdżamy gdzieś dalej, zobaczymy, czy wciągnie takie coś. No wpierdzielił to. Zobaczymy, gdzie to będzie. Tu jakiś kurz. Przejeżdżamy dalej. Muchę wciągnę.
Dobra, ale jak na schody wjeżdżałem na przykład, o tutaj już nawet, pokazuje się co i raz taki ciemniejszy ten pasek. O, i to jest fajne. No i to jest to, słuchajcie. Tam zawsze był problem z jakimś posprzątaniem. Nie dojedziemy wszędzie, bo jest jednak ciężko, ale zobaczcie. Możemy położyć nawet na leżąco urządzenie, tak jak w tej chwili jest. Pokażę Wam to dalej. O, zobaczcie, jak para zapierdziela tam, widzicie? No i w tej chwili urządzenie jest na leżąco i możemy sobie myć tą podłogę. A tutaj zwróćcie uwagę na wyświetlacz, że nie wiem, czy to teraz zależy od tego, bo ja zrobiłem na to, że tak powiem, ciepło. No leci para. Leci para. Widzicie, co się dzieje? Więc on sobie wspomaga parą, żeby umyć. Odstawimy go w pozycję stojącą i on się wyłącza sam. Dobra, na tym całym parowaniu, słuchajcie, już zostało tylko 15%.
Baterii nie
Pokazuje nam, nawet zaczął drzeć ryja, że zanieś mnie na stację, zanieś mnie na stację. Nie bądź dziad, zanieś mnie na stację, naładuj mnie trochę. Odstawimy go i pobawimy się za chwilę jeszcze troszkę. Wiesz co zrobimy? Zróbmy taki test, że rozsypiemy jakąś kawę, jakieś takie rzeczy i sprawdzimy, wiesz, tam na dole, nie? I zobaczymy, czy on sobie z tym poradzi. Z takimi, wiesz, ketchup rozmarzemy.
Będziesz musiał wałek myć.
On umyje. On ma umyć, bo on sobie myje wałek.
A myślisz, że on jest taki mądry?
Nie jest mądry, ale myślę, że przy takim mądrym jakby tutaj tym operatorze, no to się chyba jakoś wykaże.
Walduszu, tak? Nie dość, że mądry, to jeszcze i naces.
Asia, a co nieraz jest na podłodze? Bo tak, no chciałbym, żeby ten test jakoś wyszedł, to tak, może tak. Trochę takiego gyrosa tu pierdzielniemy. Dzisiaj nie będzie gyrosa, tak? Znaczy, już nie będzie.
Będziesz to lizał zaraz podłogi.
Teraz tak, weźmy trochę kawy. O, dobra. To nie wszystko zabieraj, ale poczekaj, bo ja chcę, żeby to było takie, wiesz. On ma mieć trudniej, więc co? Keczupkiem sobie tu pierdzielnimy. Ty, ketchup trzeba kupić, bo się skończył. No i jeszcze polejmy to wodą, żeby ta kawa się tak, wiecie, jest źle. A żeby jeszcze było źle, daj mi jeszcze proszku.
Już starczy, bo ci się
Tak? Dobra, poczekaj, muszę to rozmazać tu trochę. No, powiem tak, raczej w domu takiego porządku nie trzymacie, jaki ja tutaj sobie zrobiłem. No wiadomo, mogłyby być jeszcze jakieś smary, czy takie inne rzeczy. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, trochę opuścimy. Nie, moja głowa mniej ważna, ważne co tu się dzieje. Także było to stworzone. Dobrze by było, żeby teraz ktoś do nas nie przyszedł w gości. Bo by pomyślał, że normalny to ja nie jestem, ale raczej mało ludzi uważa, że jestem, więc wszystko jest w normie. Także, no brudno się zrobiło, Asia. Troszkę się zrobiło brudno. Chcesz to ty być tym wybawcą tego problemu?
Nie, bądź sprawcą i wybawcą.
Ja mam to posprzątać? Także biorę się za robotę. 22%, nie wiem czy ruszy, daj Boże, że tak, bo to zaczyna przysychać. Także odpalamy go i jedziemy. Patrz, Asia. I co? I co?
Ale tu, zobacz,
Zaraz, czekaj. Skończyłem? Jeszcze nie. Dobra, włączymy mu parę.
Start preparing steam. Battery low.
Baterii low już podaję. Dobra, zaraz zobaczymy, jak ten wałek wygląda, aż się boję.
Place appliance on charging dock.
Odstawiamy na stację, ale zobaczmy najpierw ten wałek. Każe nam znowu wyczyścić, ale ja chcę zobaczyć, jak ten wałek wygląda teraz. No nie wygląda za ładnie. Zobaczcie go sobie. A teraz włączymy mu ten cały cleaning. Założyliśmy. Naciskamy tutaj. Widzisz?
Heated self-cleaning and heated drying are about to start.
No i czyści.
Heated self-cleaning has started. Soaking the brush roller.
Potrwa to troszkę. I tak, pobiera sobie stąd wodę. Do tego pojemnika, że tak powiem, wrzuca z powrotem. No i zobaczymy, czy ten wałek się wyczyści, czy też nie. No dobra. Pojemnik tutaj założony. Zobaczmy, jak wygląda wałek. Ty, no nie jest zły. Da się nim przekręcić? Da się. I podobno ma nie śmierdzieć. Asia, sprawdź sama.
A jakiś suchutki.
No dobra, no i zobacz.
No nie śmierdzi.
Nie?
Nie.
Także nie śmierdzi?
Nie śmierdzi.
Albo nie, nie powiem tego komentarza. Ale jak nie śmierdzi, to znaczy, że nie śmierdzi. Jak moja żona mówi, że nie śmierdzi wałek, to nie śmierdzi. Także, no dobra, no co, no spełnia swoją funkcję, nie ma co tu się rozwodzić bardziej nad tym. Czyli co, teraz ma się naładować, no i można działać dalej. Woda jeszcze jest. Zakładamy. Dobra, ja tam się nie chcę wyrażać, ale tylko powiem takie techniczne rzeczy, które ja widzę. Chwalą się, że 80 minut ma pracować. 80 minut może by i było, ale pod warunkiem, że byłoby to na takim podstawowym programie, który by bardzo wolno sprzątał, bez pary i tak dalej. Bo jak się później dalej doczytałem, to jeżeli byśmy robili na parze, czyli cały czas całą podłogę parujemy, to jest jakieś 15 do 20 minut, a jeżeli byśmy robili na maksie, to jest do 40 minut. Więc tak, nasz dom, żeby posprzątać tak elegancko i żeby było całkowicie wysprzątane, to potrzebujemy zdecydowanie więcej czasu, ale ogólnie jako na przykład do takiego mieszkania 50, 60, 80 metrów może, spokojnie dałby radę, żeby zdążyć podkurzać i żeby...
No my się dzisiaj bawiliśmy, to też jest inaczej.
No i teraz właśnie się ładuje się, czy nie?
Tak.
Odstawiłem? Odstawiłem, ładuje się.
Tak, tylko że zaraz koledzy syna przyjdą, a tam jest taka niespodzianka na środku. <laughs>
Nie ma jej już. Cicho, nie mów, że my to nagrywamy przed końcem. Nie ma tej niespodzianki, my żeśmy już ją posprzątali.
A przecież musisz wałek pokazać, jak jest po umyciu. Nie pokazałeś.
No wałek. Ja żadnego wałka pokazywał nie będę. Także jeśli jesteście zainteresowani, jak poddziałamy jeszcze trochę, jak ten film będzie puszczony, to na pewno on już będzie troszeczkę dłużej u nas ten odkurzacz, więc będziemy mogli coś więcej powiedzieć, ale jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie na maila, odpowiem, ale w komentarzach najbardziej, bo będę pilnował tych komentarzy, żebyście po prostu dowiedzieli się ode mnie prawdy. A jeśli, przepraszam, jesteście zainteresowani, to link będzie też w opisie, więc zachęcam, jeśli jesteście zainteresowani. No i tyle w tym momencie. Miłej pracy!
Dzięki, ogrze.